Pamiętam, że byłem na randce, to był taki okres, gdzie byłem świeżo po takim podekscytowaniu się transformacyjną mocą psychodelików terapeutyczną, tego, że, że na nich robi się badania, które pomagają w walce z depresją, z P T S D, z nałogami i tak dalej. No i opowiadałem o tej dziewczynie właśnie, jaki, jakie dla, dla mnie to jest ciekawe, w taki właśnie sposób bardzo terapeutyczny, taki, że to może zmienić świat. No i kobieta po randce powiedziała, że no było super, ale jak mówiłeś o tych psychodelikach, to wystraszyłam się, że jestem narkomanem, że jesteś narkomanem i się nie spotkamy ponownie. No i nieważne już, ile bym jej wysłał podcastów, książek, filmików, żeby to wyjaś-, żeby to wyjaśnić, ona już miała to wryte w głowę i nie było opcji, żeby dalej coś z tego było. I teraz jaka jest lekcja dla was? To, żebyście oczywiście zwracali uwagę na to, jak wy się pozycjonujecie, to, jakie macie zachowanie, to, jakie elementy swojego życia pokazujecie, to, co mówicie przy kobiecie i co jest dla niej ważne, ale żebyście, jeżeli doznajecie odrzucenia, dziewczyna nie chce się spotkać, nie odpisuje, jakoś was ghostuje, to często właśnie to są totalnie absurdalne powody, niezależne od was, których nawet jeżeli byście bardzo chcieli się dopasować i przewidzieć, nie jesteście w stanie. Więc naprawdę nie bierzcie do siebie tego odrzucenia tak personalnie.